Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siemanko wam wszystkim. No i mamy, kochani, kolejną niedzielę. Już na zakończenie wakacji. Ostatni dzień. Ostatni dzień, ostatnia noc. No i tak, i tak, i tak właśnie, jak to pieśń głosi. 22 niedziela zwykła, rok C. Pierwsze czytanie, kochani, mamy z mądrości Syracha. Mędrzec Syrach, cóż nam tutaj prawi? Ano, im jesteś większy, tym bardziej się uniżaj, tak? No bo oczywiście tutaj możemy powiedzieć, że jest taki nurt myślenia Starego Testamentu, który uznaje, że jeśli jesteś bogobojny, postępujesz sprawiedliwie, czyli pobożnie, masz relację z Panem Bogiem, no to Pan Bóg ci błogosławi w czym? W bogactwie, w długim życiu, no i też w dzieciach, no bo to jest oznaka tego Bożego błogosławieństwa, tak? Potomstwo. No i tutaj mędrzec Syrach pokazuje, że no im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj. No i w sumie tu wychodzimy od podstawowej definicji słowa pokora, czyli pokora to jest po prostu prawda o sobie. Nic więcej. Pokora to jest prawda o sobie, że tak naprawdę ja jestem takim bidnym bidokiem i ślepy, i głuchy, i nic sam z siebie dobrego nie może zrobić. No i dopiero jak tutaj Pan Bóg zwróci na mnie uwagę, no to coś cokolwiek dobrego mogę zrobić, tak? Także pokora to jest prawda o sobie. Przeciwieństwo pokory oczywiście pycha, czyli matka wszystkich grzechów. W pysze, w centrum postawiony jestem ja. Ja, moje jest najważniejsze, ja jestem sędzią, jestem punktem odniesienia dla całego świata, nawet wszechświata. A pokora, punktem odniesienia jest tutaj Bóg. Nie na takiej zasadzie jest to prawda o sobie, że ja mam swoją prawdę, ty masz swoją i się szanujemy, chociaż te prawdy zupełnie nie muszą się ze sobą stykać. Chodzi tutaj o prawdę obiektywną. Istnieje coś takiego jak prawda obiektywna. No, to według właśnie tej prawdy na poziomie mojego bytu jestem całkowicie od Pana Boga zależny. Ptactwo jakieś leci. Zobaczcie. Będzie widać? O, coś tam widać. Mój czerep widać i ptactwo w kluczu.
Napiszcie w komentarzu, co to za ptactwo. Czy to są nasze rodzime boćki? Czy to są czaple? Wydaje mnie się, że to są boćki, ale mogę się mylić, bo lecą na zachód. Lecą na zachód. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Boćki to chyba już poleciały, ale mniejsza z tym. Raczej to chyba czaple. Dobra, wracając do. Także prawda obiektywna, uznanie tej prawdy, to już jakiś punkt pokory tutaj mamy. Bo też pamiętajmy o to, że kiedy popadam w pychę, czyli w nieprawdę o sobie i stawianie siebie w centrum, no kiedy ja wchodzę za mocno w te nasze ludzkie hierarchie, tak, że ja jestem wyżej od ciebie, ty jesteś niżej, ja jestem lepszy koleżka, a ty gorszy. Tak, według oczywiście ludzkich tutaj relacji, według ludzkich sądów i ocen, bo oczywiście nie według Bożych ocen. No i drugi moment tego czytania, czyli że co, jak to było? Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. No to tak jak mamy w tej przypowieści o ziemi, tak? Że siewca wyszedł siać, no i ta ziemia była różna. Była i płytka, bo na skale, na tej glebie też były chwasty, no i to nasienie zostało zagłuszone przez to badziewie. No i też była ta ziemia żyzna. I oczywiście to jest obraz serca. No i to serce, jeśli jest pełno takiego badziewia, takich chwastów, no to tak jakbyśmy mieli do czynienia właśnie z takim koleżką, u którego właśnie ta nieprawość, ta pycha zapuściła korzenie, tak? Serce rozumnego rozważa przypowieść, ucho słuchacza to pragnienie mędrca. Oczywiście sytuacja, kiedy człowiek zamyka gębę i słucha, no to to jest ta sytuacja, taki pierwszy krok ku mądrości, że ja daję komuś mówić i mogę wtedy usłyszeć coś mądrego, czegoś się nauczyć. Tak jak z królem Salomonem, który po złożeniu tej ofiary, 1000 ofiar na wzgórzu, Pan Bóg mu się przyśnił, no i proś, co mam ci dać. No i Salomon poprosił o serce słuchające. Nie tyle o serce rozumne, co serce słuchające. Tak, leb shomer. Po hebrajsku leb shomer, serce słuchające. No bo właśnie, jeśli jestem otwarty na słuchanie, moje ucho jest otwarte, wtedy coś, cokolwiek tej mądrości mogę zdobyć.
Także drugie czytanie mamy z listu do Hebrajczyków. Mamy porównanie dwóch przymierzy. W ogóle ten list do Hebrajczyków już od kilku tygodni sobie czytamy. No i cóż tutaj ten autor listu do Hebrajczyków pisze? Że nie przystąpiliśmy, tak jak w Starym Testamencie na górze Horeb Izraelici, do tego objawienia Bożego, które się dokonywało we mgle, w dymie, w piorunach, w jakichś grzmotach, w ogniu, jakimś huraganie, w głosie trąby, który był przeciągły i nie przystąpiliśmy do takiego głosu, że jak Izraelici słyszeli, to mówili do Mojżesza: dobra, to weź ty, gadaj z Panem Bogiem, bo my to się boimy. A sam Mojżesz mówił: jestem przerażony i drżę. Tak? No, my przystąpiliśmy do innego przymierza. Przystąpiliśmy do Górnego Jeruzalem, do tej społeczności świętych, do tych wszystkich sprawiedliwych, którzy już nas poprzedzili w drodze do... przystąpiliśmy do pośrednika Nowego Testamentu, czyli do Jezusa Chrystusa. I akurat to nasze czytanie jest w tym miejscu urwane, bo dalej ten werset kończy się słowami: przystąpiliśmy do pośrednika Nowego Przymierza, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Bo krew Abla, jak pamiętamy, nawet krwi, bo tam jest liczba mnoga w tekście hebrajskim, krwi Abla wołają o to, by być pomszczone, tak? A tutaj krew Jezusa woła o to, no, żebyśmy byli oczyszczeni z grzechów, żebyśmy osiągnęli, posiedli to miejsce, w którym sam Chrystus przebywa, czyli niebo. Tak właśnie woła ta krew Chrystusowa. Woła o moje zbawienie, o to, żebym ja objął niebo. I trzecie czytanie, też jesteśmy osłuchani z tym czytaniem. Ewangelia Łukasza, tutaj szczególny rys tej Ewangelii, że Jezus wygłasza mnóstwo nauki podczas różnych uczt. Jezus je i pije, wyobraźcie sobie. No, także dużo je, bo go ludzie zapraszają na uczty. Cały czas w Ewangelii Łukasza. I akurat tutaj jest zaproszony przez przywódcę faryzeuszów. O, to jak faryzeusz w tamtych czasach był elitą, no to przywódca faryzeuszów to już elita elit. To już w ogóle po całości. No i tak po ludzku rzecz biorąc, no to Jezus jest doceniony, tak? Oczywiście po ludzku rzecz biorąc, nie po Bożemu, bo przecież Pan Bóg nie ma względu na osoby. No. No i oczywiście tutaj jest ten fragment, że niektórzy tam z tych faryzeuszy go śledzą. Nie wydaje mi się, żeby gospodarz, który zaprasza Jezusa, śledził go tylko dlatego, żeby go pochwycić na jakimś słowie czy na zachowaniu. Ale niektórzy mają taką postawę, że chcą go złapać tutaj na jakimś, nie wiem, nieprzestrzeganiu prawa. No i ku temu okazja jest, bo oczywiście przychodzi gość jakiś chory na puchlinę wodną. To jest przed tym fragmentem, który dzisiaj czytamy. No i Jezus zadaje pytanie, tak? Jeśli wam wół na przykład wpadnie do dołu, no to nie wyciągniecie go w szabat? Oczywiście, że wyciągniecie. No i nie byli w stanie mu na to odpowiedzieć i faceta uzdrowił w szabat, tak? No i później po tym fragmencie następuje ta nauka, którą słyszymy, że faryzeusze wybierają sobie pierwsze miejsca. Nas to może trochę razić, albo przynajmniej dziwić, tak? Że no my raczej jesteśmy wychowani w taki sposób, że my nie wybieramy sobie pierwszych miejsc. My sobie nie wybieramy tutaj miejsca, gdzie my tu koło gospodarza zajmiemy. My raczej będziemy zajmować to miejsce, które nam tutaj gospodarz wyznaczy. Raczej my, posłuchani w ten ewangeliczny fragment, raczej nie będziemy się pchać na pierwsze miejsca. Szczególnie to widać przy jakichś imprezach większych, przy ślubach, znaczy weselach. No ślubach, weselach, tak. Każdy ma swoje wyznaczone miejsce. No i tutaj, w tej społeczności, w której żył Jezus, rzeczywiście tak było, że oni mogło się wydawać, że może i nawet się licytowali tam, który z nich jest godniejszy do tego, żeby zająć to najważniejsze miejsce, czyli przy gospodarzu, tak? Który to jest tam bardziej godny? Ty? No, ja to jestem faryzeusz, od 5 lat przestrzegam. O, a ja jestem zacniejszy, bo ja z 15 lat już tutaj przestrzegam prawa. O, a ja Torę rozważam 40, a no 40 lat, no to ty, nauczycielu, ty jesteś najbardziej godny z nas wszystkich, tak. No i tak mogło to przykładowo wyglądać. No i w kontekście tego Jezus wygłasza, tak, naukę o tym, żeby nie zajmować tych pierwszych miejsc, bo może mnie spotkać wstyd. Raczej zajmować te niższe miejsca, bo może mnie spotkać jakiś zaszczyt wobec wszystkich. I kiedyś, kochani, zasłyszałem taką interpretację tego tekstu, że no, generalnie uczta w Piśmie Świętym, ucztować, tak, to znaczy być zbawionym, ucztować z Panem Bogiem. To jest taki synonim zbawienia. To jest jeden z obrazów zbawienia. Uczta w Królestwie.
No i skoro tak, no to tym gospodarzem, który mnie by zapraszał osobiście, no to będzie Pan Jezus, tak? I to On schodzi z niebios, czyli z tej uczty przeznaczonej dla każdego z nas, o ile jej zapragniemy. No i mówi mi, przyjacielu, przesiądź się wyżej. On schodzi z tego pierwszego miejsca i ciągnie mnie za rękę, bo ja sam nie jestem w stanie objąć tego nieba. I dopiero On, Bóg, który mógłby rzeczywiście realnie, to pierwsze miejsce mogłoby mu się należeć i On jest najważniejszy. On z tego pierwszego miejsca schodzi, daje mi przykład pokory i ciągnie mnie do tego nieba. I w sumie każde miejsce w niebie jest pierwsze. Bo jak już jestem w tym niebie razem z Jezusem, no to już jestem z Nim, tak? Bo On jest królestwem. Także zajmuję to pierwsze miejsce. Nie tyle zajmuję miejsce Jezusa, bo to nie o to chodzi, że ja mam być wyżej od Jezusa. Ale dla mnie jest dany ten przykład pokory Pana Jezusa, że On zstępuje z tego swojego pierwszego miejsca, no i mnie ciągnie, tak, za uszy do góry. O ile jeśli mu się dam, tak? Bo mogę mu się sprzeciwić i wcale nie chcieć jego nieba. Także to jest bardzo ładna interpretacja, że to Jezus jest tym gospodarzem, który mnie zaprasza i On do mnie mówi: przyjacielu, przesiądź się wyżej. To On pierwszy daje mi przykład tej pokory, że i ja powinienem właśnie zstępować z tych moich, z tych wyżyn, w cudzysłowie, z tych moich ludzkich głupotek, żeby po prostu tym już się nie zajmować. Oczywiście Jezus realnie rzeczywiście zstąpił z nieba, stał się do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, ale to jest dla mnie postawa do naśladowania, żebym ja, jeśli mi się wydaje, że coś znaczę, że coś posiadam, to żebym to porzucił, żebym zszedł z tych swoich, w cudzysłowie, honorów, z tych pierwszych miejsc i zaczął wreszcie naśladować Jezusa. Bo przed Bogiem te nasze tytuły, te nasze hierarchie, to nie ma żadnego znaczenia, naprawdę. To jest badziew. Nic to nie znaczy. Także, kochani, to jest ten pierwszy moment. I drugi moment to jest ten, kiedy właśnie Jezus mówi już bezpośrednio do tego swojego gospodarza, że jeśli zapraszasz kogoś na ucztę, to nie zapraszaj tych, którzy cię zaproszą. Tak? I tam jeszcze ci możni sąsiedzi są. Tak? To nie zapraszaj tych <laughs> bliskich czy możnych sąsiadów, bo ci się odwzajemnią. To jest sytuacja standardowa. Sytuacja standardowa, kiedy My siebie nawzajem zapraszamy, tak? Kiedy my zapraszamy tych, którzy nas miłują i się im odwdzięczamy. Nic szczególnego nie robimy. To jest też bardzo podobne do tego fragmentu z Ewangelii Mateusza o miłości nieprzyjaciół, kiedy Jezus mówi, że cóż szczególnego czynicie, jeśli miłujecie tych, którzy was miłują. I celnicy, i grzesznicy też miłują sobie podobnych, no i co? Nic nadzwyczajnego nie robicie. No właśnie. I w tamtym fragmencie Jezus wzywa do tego, żeby miłować swoich nieprzyjaciół, dobrze życzyć tym, którzy nas przeklinają, dobrze czynić tym, którzy nam źle czynią. No i żeby się stawać podobnym do Ojca, który jest w niebie, bo On zsyła deszcz na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych i On jest dobry dla sprawiedliwych i niesprawiedliwych, tak? No i tak samo tutaj, że jeśli ty wydajesz ucztę, cokolwiek robisz, to nie pozostawaj na tym standardowym, w cudzysłowie, poziomie, tylko zaproś tych, jeśli chodzi o ucztę, którzy nie są w stanie ci się odwdzięczyć, czyli można by powiedzieć, że w tamtym czasie te niziny społeczne, tak? Czyli wszyscy ci ubodzy, jacyś tam chorzy, niewidomi, kalecy i tak dalej, i tak dalej. Tak, czyli nie pozostawaj na tym poziomie zwykłego odwdzięczania się, czy nie licz na to, że ci się ktoś odwdzięczy. Tylko zaproś tych, no, którzy właśnie nie są w stanie ci się odwdzięczyć i Jezus przenosi tutaj ciężar tej odpłaty na życie przyszłe, tak? Że przy zmartwychwstaniu będziesz miał odpłatę. No i okej, niech tak będzie. No to co, kochani? A, jeszcze jedna ostatnia myśl. Jeśli cokolwiek dobrego pragniemy czynić, tak? To żebyśmy sobie nie myśleli o sobie w swojej pysze, że ja z siebie jestem w stanie coś dobrego zrobić. Jak sobie pomyślę, że takimi dobrymi uczynkami to ja sobie takie schodki do nieba zbuduję, tak i każdy dobry uczynek to będzie taki schodek, bo tych schodków mi zabraknie, nie jestem w stanie osiągnąć tego nieba własnymi siłami, swoimi dobrymi czynami i tak dalej, i tak dalej. Ale jeśli uświadomię sobie, że już wcześniej wszystkie te dobre rzeczy otrzymałem od Jezusa, wszystko to, co mam dobrego w życiu, otrzymałem od Niego i ja w odpowiedzi na to, co otrzymałem, pragnę być jak Jezus. Aha, bo Ty, Panie Jezu, tak żeś robił. Aha, bo Ty, Jezu, tak mówiłeś. Aha, Panie Jezu, bo Ty tak kazałeś. I wtedy, jeśli będę wykonywał wszystkie te dobre uczynki, uczynki miłosierdzia, patrząc na Jezusa, w odpowiedzi na to, co już od Jezusa otrzymałem, to wtedy to będzie działać. I wtedy to będzie dobre. Tylko w odpowiedzi na to, co już od Jezusa otrzymałem. A nie, że ja sam z siebie coś robię, bo wtedy będę tylko wyrażał swoją pychę i będę karmił swoją pychę.
Także to jest ostatnia myśl na dzisiaj w komentarzu. Wszystkiego Wam Bożego, kochani, żebyśmy stawali się jak drugi Jezus. I na razie, papa.